Witam tutaj panmisiu53, to jest pierwszy odcinek Survival Games na moim kanale. Więc tak, jak widzicie, są cztery areny, na której zagram jeszcze nie wiem, więc za chwilę widzimy się w odliczaniu. Tak, tak, tak. Dobra, zaczynamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 biegnąć! O, ale wystartowałem, tak, tak, tak. Skrzynka moja, skrzynia moja. Jest, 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 żelazny miecz, tak, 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 zbroja, super. O, dawaj, dawaj, szybko, szybko, tu są dalsze, to jest dobre item. O, jest zbroja, właśnie o to mi chodziło. Nie wiem czemu, ale niektóre skrzynie są zablokowane. O, dobra, ale fajnie. Co? WTF? Gdzie jest mój miecz? Gdzie jest mój miecz? Gdzie jest mój miecz? A, nie, laga miałem. O nie, gdzie jest mój miecz? A, no nie, bez miecza tak. A, no przecież miałem żelazny. No widzieliście. O nie, ale zlamiłem. A, szybko, gdzie jesteś? O, gdzie jesteś, mieczu żelazny? Gdzie jesteś? Gdzie uciekłeś? A, o dobra, Maćku, daj mi coś. Masz miecza? Jak co, to ja z Maćkiem mam coś. Uważaj! Uważaj, idzie, uważaj! Nawalaj go, nawalaj, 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 szybko, szybko. A! Broni mnie! A! No nie, znowu ten sam. Kurde. Dobra, poczekaj, idę z nim na solówę. Dawaj, tak, tu, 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 tu. O, no nie, zaraz będzie kolejna <laughs> rozgrywka. Okej, dobra, już kolejna. 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 biegniemy. O, tak, tak, o tym właśnie mówię, tak lubię startować. Tak to jest zawsze, dla mnie to jest najlepiej, bo się tam potrafię wybić, że tak. Gdzie? Dawaj, dawaj, jest, jest, złoty miecz, tak, tak, tak. Myślę, że mi tym razem nie zniknie. Ale kurde, zbroi nie ma. A, dobra, a, kurde, no. Tylko złoty miecz. Ajajajajaj. Dobra, jakoś się przeżyje. O, szybko flint, dobra, chociaż to zapalniczka. A, dobra, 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 okej. To sobie tu na kogoś poczekamy, dobra, nawalamy, dawaj, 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 szybko, szybko. Cisnąć, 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 cisnąć. Jest, dobra, pierwszy. Dobra, tu jest mój sojusznik, to spoko, okej, mam jakąś zbroję. Masz zbroję dla mnie, o, dzięki. Okej, to mi się przyda, o, dobra. Dawaj, idziemy na nich, ciśnij, ciśnij, dobra, dawaj, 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 ciśniemy, ciśniemy. Na razie jeden zabity, to okej, spoko, uwaga i je. A, to nie, nie ja, a, szybko, szybko, kurde. O, jeden, o, zabiję mnie zaraz. A, dawaj, dawaj. Kurde, a.
Dobra, cisnę na tamtym. Trochę mało serc. Okej, dobra. Wpiszemy jeszcze, kto został. Aha, czyli dobra. Ej, on tam pobiegł, chodź. A, dobra. Masz może spodnie? Jak to on mnie słyszy, ale ja go niestety nie. Dobra, o, są spodnie. Szybko, gdzie one są? A, spodnie, chodźcie tu. Spodnie. Spodnie. Dobra, kid już z tymi spodniami. A. Okej, szukaj go. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, dawaj go, dawaj go. Dawaj go, ojeny, ale mi zadał. A, szybko, nawalaj. Dawaj, ciśnij, ciśnij za nim, ciśnij, jej! Zabiłeś go. Ej, stój, siedź tu. No nie uciekaj. Odejdź, ja to muszę wygrać. Odejdź. Ej, czemu ja cię nie mogę bić? Wow. A! Dobra, stój w miejscu. Ej, dobra, przegrałem. Okej. To myślę, że to by było na tyle jak na pierwszy odcinek, ale zaraz będzie drugi, więc jest fajnie. Cześć.